Mamy wiele sygnałów od osób, które tu przyszły, od przedsiębiorców, naukowców, inwestorów, osób wystawiających się, które mają dzisiaj swoje stanowisko wystawiennicze, sieci laboratoriów, że są zadowoleni właśnie z tego powodu, że ta frekwencja jest tak wysoka i faktycznie mają szansę na porozmawianie z innymi osobami z branży lub też innymi osobami zainteresowanymi współpracą.
To jest bardzo ważne, aby biznes, nauka, technologia, rozwiązania wymyślane, tworzone przez naukowców trafiały do przedsiębiorców. Czyli krótko mówiąc, żeby komercjalizować to, co jest wypracowane w centrach badawczych, na uczelniach. I taka instytucja jak Podkarpackie Centrum Innowacji tym się powinna zajmować. I jedną z aktywności tej instytucji są właśnie tego rodzaju konferencje. Także konferencje oceniam bardzo pozytywnie. Jak widać po frekwencji mamy bardzo wiele uczestników i głównie ze świata biznesu, ale też nauki. Prezentacje i dyskusje zresztą bardzo ciekawe, to jest jedno, ale widzę i słyszę bardzo wiele rozmów w kuluarach. I tu naprawdę nawiązywane są relacje, wymieniane są wizytówki, ludzie, uczestnicy umawiają się na spotkania, na udział w kolejnych konferencjach.
To, na którym teraz się znajdujemy, piętro trzecie, po raz pierwszy zobaczyłem, jak idealnie może być wykorzystane. Tak naprawdę mamy tu masę różnych takich mniejszych powierzchni i teraz, jak to wszystko żyje, widać, jak idealnie zostało to przygotowane, bo tak naprawdę mamy dużą ilość pomieszczeń, w których różne podmioty są w stanie w takim zacisznym, ale i no, bardzo twórczy sposób mogą być wykorzystane. Także ja jestem zachwycony w tym momencie wykorzystaniem tej powierzchni na trzecim piętrze. Schodziłem też na, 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 na piętro drugie czy na piętro trzecie. Widziałem, że też osoby były zainteresowane wykorzystaniem w Protolabie. Także no i bardzo pozytywnie odbieram sposób wykorzystania tych pięter i coraz bardziej się upewniam w tym, że zostało to wszystko dobrze przygotowane.